Szanowni Państwo, to niezwykłe, jaką moc ma kino, a szczególnie kino polskie. Dzięki niemu możemy przenieść się po pierwsze do czasów faraonów i starożytnego Egiptu, a po drugie 55 lat wstecz, gdy na pobliskim jeziorze Kirsajty powstawały sceny na Nilu do wybitnego dzieła polskiego kina, jakim jest Faraon w reżyserii Jerzego Kawalerowicza. Filmu, który w 1967 roku był nominowany do Oscara w kategorii filmów nieanglojęzycznych. Amerykański reżyser Martin Scorsese uznał Faraona za arcydzieło polskiej kinematografii i w 2014 roku wytypował go do prezentacji w USA i Kanadzie w ramach festiwalu polskich filmów Martin Scorsese Presents Masterpiece of Polish Cinema. Za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć ponownie film po rekonstrukcji cyfrowej obrazu i dźwięku wykonanej na zlecenie studia filmowego Kadr. Ale zanim to nastąpi, w imieniu marszałka województwa warmińsko-mazurskiego Gustawa Marka Brzezina, gospodarza dzisiejszego wydarzenia, czyli premiery Faraona po latach, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Kowalski.
Dzień dobry Państwu. Pragnę bardzo gorąco, bardzo serdecznie przywitać Państwa, wszystkich obecnych, a szczególnie naszych gości specjalnych, pana Jerzego Zelnika, rodzinę Państwa Sobocińskich, wszystkich Państwa na niebywałym wydarzeniu, niecodziennym, premierze znakomitego filmu Faraon po latach, po 55 latach. Jest to naprawdę spojrzenie na nowo na te wspaniałe dzieło, które, myślę, kreowało naszą wyobraźnię, przynajmniej mojego pokolenia, ale pewnie jeszcze i starszego, i młodszego, bo pamiętam, jak Bolesław Prus był lekturą obowiązkową i praktycznie ten film i spojrzenie na starożytność, myślę, że w każdym z naszego pokolenia w sposób taki wyobrażalny przedstawiło relacje ówczesnego starożytnego świata w obrębie właśnie obszaru nad Nilem. A ten Nil, jak się okazało, znajdował się w tym filmowym wydaniu tutaj, niedaleko, na jeziorze Kirsajty, gdzie sceny właśnie były nagrywane i o tym ani ja, ani wielu z nas pewnie nie miało świadomości, gdyby nie fakt spotkania w 2018 roku Znakomitego operatora, praktycznie twórcy polskiego kunsztu operatorskiego Witolda Sobocińskiego, świętej pamięci już niestety, i naszego szefa Regionalnego Funduszu Filmowego Bogusława Osińskiego. Tak. I proszę Państwa, można faktycznie pogratulować tej myśli. Wprawdzie z końcem roku w listopadzie pan Witold Sobociński odszedł, ale z pewnością czuwa nad tą misją gdzieś w górze i cieszy się, że jest kontynuacja. Jest ten jego testament pisany właśnie dzisiaj przez jego wnuka Piotra Sobocińskiego, za co serdecznie dziękujemy, bo można było do dzisiejszego spotkania doprowadzić. Szanowni Państwo, dla nas to wielkie wydarzenie ze względu też na to, że jak wiemy, posiadamy najmłodszy fundusz filmowy w kraju. Jest to przedsięwzięcie, które samorząd podjął niedawno i okazuje się z dobrym rezultatem, bo chociażby wspomnę Cichą noc w pierwszym funkcjonowaniu naszego funduszu. To praktycznie ten film wszystkie możliwe nagrody uzyskał i cieszy się dalej popularnością nie tylko w kraju, ale i można powiedzieć śmiało na świecie. Szanowni Państwo, to, że Warmia i Mazury stanowi dobrą przestrzeń do realizacji filmów, to praktycznie mamy już tą świadomość od najdawniejszych czasów właśnie i poprzez tą 55-letnią historię realizacji filmów Faraon, ale to, że jako samorząd, jako społeczeństwo widzimy wsparcie tej misji, to jest naprawdę wymiar już dzisiejszych czasów i za to chcę serdecznie podziękować, bo w budżecie te wsparcie rokrocznie występuje i z dobrymi bardzo efektami. Jest to nie tylko wymiar wspierania kultury, jest to nie tylko sprawa promocji, ale też jak rozmawiamy o pieniądzach, jest to zwyczajny też element dobrej gospodarki, która na naszym regionie dzięki twórczości filmowej również się rozwija. Za to chcę serdecznie podziękować. Za dzisiejszy też czas chcę podziękować samorządowcom, koleżankom i kolegom, Starostom, burmistrzom, wójtom, instytucjom tutaj lokalnej kultury, bo mamy i Centrum Kultury, mamy i Komarynę, mamy również żeglugę mazurską, giżycką. Wszystkim, którzy przyczynili się do dzisiejszego spotkania, przede wszystkim wspaniałym naszym gościom, bo po latach, myślę, jest to wielkie też przeżycie, spojrzenie na ten czas nieprzemijającego dzieła, bo jestem przekonany, że i my dzisiaj to potwierdzimy, ale też będziemy polecali młodemu pokoleniu, aby ten Faraon był takim klasykiem filmowym, który trzeba, należy i warto obejrzeć. Wszystkiego dobrego, miłej premiery.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Szanowni Państwo, a teraz przenieśmy się w czasie i przestrzeni do czasu faraonów i poszukajmy Mazur w filmie Faraon, tych scen, które były realizowane właśnie na jeziorze Kirsajty. Zapraszam na seans.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękujemy, że byli Państwo z nami przez niemałe 3 godziny. Oglądaliśmy wersję filmu, która była prezentowana podczas prezentacji w Hollywood i w paru krajach Europy, a także świata. To jest wersja 2,5-godzinna. I cóż, ja myślę, ponieważ dzisiejszy dzień poświęcony jest Witoldowi Sobocińskiemu, który jest, można w cudzysłowie powiedzieć, sprawcą tego, że się właśnie spotykamy, o czym była mowa we wprowadzeniu przed pokazem filmu, więc już nie będę wracał do tej historii, a ona jest niezwykle ważna. Widzieli Państwo tę ponad 3-minutową sekwencję rozgrywaną na jeziorze Kirsajty.
Które jezioro to było Nilem. I sądzę, Jerzy, że ty się nie obrazisz, jeśli właśnie zacznę rozmowę z tobą, ale o Witku Sobocińskim chciałbym, żebyś powiedział dwa zdania, a może nawet więcej. Jak ty wspominasz tę współpracę jako młody, bardzo młody człowiek, jeszcze nie bardzo doświadczony aktor? Czy między wami była chemia?
No, wielka przyjaźń. Zresztą to była rodzina właśnie. Myśmy, jak to się mówi, przyjaźń wykuwa się w takim trudzie, w pocie, może nawet krwi, bo tam były wypadki też na tych rydwanach. One zawodziły nas czasami, musieliśmy gwałtownie skręcać w głęboki piasek, żeby nie ulec wypadkowi. Także ja miałem związki daleko wykraczające poza ten film z Witkiem. Myśmy pracowali jeszcze w paru filmach, między innymi w Ziemi Obiecanej. Także no, ogromna przyjaźń. Właściwie można powiedzieć, że właściwie ja się z nim najbardziej przyjaźniłem z tej ekipy operatorskiej. Bo tam no, Jerzy Wójcik, świętej pamięci, niedawno zmarł. To był taki, że tak powiem, już bardzo nobliwy i zasłużony operator, a z Witkiem mogliśmy nawiązać takie stosunki przyjacielskie jak z innymi starszymi kolegami, ode mnie starszymi o niecałe pokolenia.
Ale czy on ci coś podpowiadał, na przykład pomagał na planie?
Znaczy ja takich rzeczy nie pamiętam, no proszę Państwa, to już 55 lat, prawda, więc trudno jest to wyłuskać z pamięci. Ale łączyły nas takie więzi. A ilekroć się spotykałem z Witkiem później, no to zawsze padaliśmy sobie w ramiona i głęboko przeżywałem też jego sprawy, no śmierć ojca, pana Piotra, też Piotra, przedwczesną, wielkiego operatora w skali światowej, można powiedzieć. Więc, no cóż, można powiedzieć, ja nie chcę konfabulować, jakiś wymyślać, prawda, zdarzeń. Poderwał mi dziewczynę, na którą miałem ochotę, no więc także był lepszy.
Prawda? W filmografii, proszę Państwa, Jerzego Zelnika jest prawie 70 filmów, ale trzeba powiedzieć, że ten twój debiut aktorski, co prawda poprzedzony takim epizodem w filmie Leonarda Buczkowskiego Smarkula, zawsze był i zawsze jest uważany za jeden z najbardziej błyskotliwych debiutów. Ja chciałbym zapytać Co byś powiedział dziś tamtemu dziewiętnastolatkowi, studentowi pierwszego roku szkoły aktorskiej, gdybyś go spotkał?
Ja muszę powiedzieć, że jako reżyser, bo w tej chwili już nie jestem aktorem, głównie reżyseruję, piszę, od 14 lat czym innym się zajmuję, ale ja bym mu powiedział, że współczuję mu. Współczuję mu paru rzeczy. Po pierwsze dlatego, że no, tam z ogromnym stresem wiązało się to, bo to były takie moje dojrzewanie, moja taka może świadectwo dojrzałości to dla mnie prawdziwe to był ten faraon, prawda? Ja tam właściwie ze sceny na scenę musiałem dojrzewać. Tak opowiadam jako anegdotkę, że kiedy wchodziłem na nauki do świątyni, to miałem jeszcze nieowłosioną pierś. A kiedy wychodziłem z tej świątyni, tam miesiąc później kręciliśmy wyjście, to już ta pierś była taka bardziej męska, prawda? Przepraszam, takie <laughs> żarciki sobie tutaj robię, no ale trzeba też troszkę się i rozweselić, bo to taki ciężkawy film. Ja myślę, że jak patrzę dziś na to jako reżyser, to współczuję w ogóle tym aktorom, którzy tam brali udział w tym, że musieli na takim piedestale być takiej formy, która nas krępowała, nie pozwalała nam być, że tak powiem, do końca sobą. Musieliśmy, że tak powiem, kreować pewien rodzaj szlachetnego patosu, który jest bardzo trudny. Nie wiem, czy osiągalny dzisiaj dla dzisiejszej młodzieży. Przepraszam, jeśli obrażam, ale rzeczywiście umiejętność mówienia tekstów tych takich, które dawał nam jako strawę Mickiewicz, Norwid, Prus i inni wybitni. No, albo się pójdzie we zupełną współczesność, albo jest taka szlachetna próba odtworzenia pewnego stylu, który już jest dziś, wydawałby się sztuczny, prawda? Ja mam wrażenie, jak oglądam ten film, że tam jest pewna zamierzona sztuczność. A mianowicie ci ludzie byli skrępowani pewnym obyczajem, pewnym rodzajem takiego hieratycznego gestu, który ich krępował i nie pozwalał im tam sobie tam poprawiać włosów, czy łapać się za nos, prawda, wilgotny i tak dalej. Tam była pewien konwenans krępujący, no to się ogląda dzisiaj jako pewien rodzaj sztuczności. Albo się te Albo się ten rodzaj stylistyki zaakceptuje, ogląda się jak obrazy dawne i że tak powiem, spróbujemy kupić publiczność tym stylem, albo odwracamy się od tego, bo wolimy, nie wiem, seriale czy jakieś współczesne działania, prawda? Amerykanie robili inaczej. Oni grali bardzo współcześnie i bardziej komercyjnie. Ten film aspirował do takiego wydarzenia artystycznego, co doceniła też komisja Oscara. Z tym, że niestety Gomułka oszczędził 100 tysięcy dolarów i nie dał nam Oscara. Dlaczego? Dlatego, że trzeba pokazać film przez 7 dni w Los Angeles, żeby komisja mogła zobaczyć ten film, swobodnie pójść do kina zobaczyć. No tu była ta oszczędność, która nam Oscara zabrała, bo przegraliśmy z miłym filmem Kobieta i mężczyzna Leloucha, który bardzo lubię, ale ciężar gatunkowy nie ten. Prawda?
Jeszcze jedno pytanie, bo wiemy, że od wielu lat nie grasz, zajmujesz się reżyserią, ale ja chciałem powrócić do tych lat, które no, twoje wypełniły życie zawodowe, mianowicie grałeś głównie w filmach kostiumowych. Oprócz Faraona to przecież Judasz w Piłacie innych Wajdy, Mikołaj Chopin, ojciec Fryderyka w filmie Chopin Pragnienie miłości Antczaka, czy Zygmunt August i w wersji telewizyjnej.
No, Dzieje grzechu też kostiumowy, troszeczkę bliżej.
Tak, no. I właśnie chciałem zapytać, czy ty wolałeś, czy wolisz jeszcze kostium historyczny, czy postać współczesną?
Nie, ja niczego nie wolałem, wiesz, to jest zawsze inspiracja jest z zewnątrz, to nic nie wolałem. Ja odwrotnie, ja właśnie mnie wpuścili w pewną szufladę, bo wiedzieli, że ja umiem pewne rzeczy i ja byłem od tego niby.
Ale może nie miałeś wyboru.
Ale mam wrażenie, że Kieślowski, Falk i inni, szkoda, że nie zrezygnowali z próby takiego użycia mnie do spraw bardzo współczesnych, ponieważ ja jestem też troszeczkę takim chodzącą historią, można powiedzieć. I 38 lat się angażuję, no to niektórym się to nie podoba, ale nie wystarcza mi być aktorem czy reżyserem teraz, ale zawsze no, z tego powodu, że dobrze życzyłem swojej ukochanej ojczyźnie, to się angażowałem. I w związku z tym ja przeżywałem Solidarność nie tylko z boku, ale byłem funkcyjnym Solidarności 20 parę lat. I w związku z tym moje przeżycia, mój taki potencjał, emocje moje mogłyby się przydać też w tej W tak zwanym filmie moralnego niepokoju. Grałem w paru takich troszkę gorszych wersjach współczesnych dotyczących naszej bolesnej komunistycznej rzeczywistości, ale chętnie bym się wspiął tam wyżej. No poza tym, że u Krzystka graliśmy ten ostatni prom, to właściwie żal mi, że właśnie nie zetknąłem się z tymi największymi, którzy się próbowali rozliczać ze współczesnością, bo wydawało mi się, że mógłbym im dać sporo ze swoich własnych doświadczeń.
A teraz chciałbym naszą najmłodszą tutaj artystkę zapytać o to, w nawiązaniu do tego, o czym powiedział przywoływany tu powielokroć Witold Sobociński. A powiedział to, przedstawiając swoją prawnuczkę, tak dobrze powiedziałem, prawnuczkę Lili, przedstawiał ją znanej krytyczce teatralnej i filmowej, pani Marii Malatyńskiej, podczas kiedy ta przeprowadzała z nim wywiad. Powiedział, to jest Lili, wtedy pięcioletnia dziewczynka, ona też będzie operatorem. I zdawać by się mogło, że wszyscy z rodu Sobocińskich, łącznie z pięknymi...
A może jej chodziło o chirurgię?
No nie, <laughs> wyraźnie chodziło o tę operatorkę filmową. I zdawać by się mogło, że wszyscy z rodu Sobocińskich to będą rzeczywiście stawali po drugiej stronie kamery. A tymczasem mamy tu przepiękną Marysię, która, jak już mówiliśmy, zagrała i w Wołyniu, i w znakomitym filmie, który Państwo zobaczą jesienią tego roku, Wszystko dla mojej matki, w reżyserii Małgorzaty Imielskiej. Małgorzaty Imielskiej. Ona wyszła z dokumentu, to jest jej debiut fabularny, notabene koprodukowany przez Warmińsko-Mazurski Fundusz Filmowy. Na pewno premiera będzie w Olsztynie, bo taka jest tradycja, także Marysiu się spotkamy. I chciałem cię zapytać, dlaczego wybrałaś zawód mamy, a nie taty?
A jeszcze miałam dużo innych do wyboru.
Proszę?
Jeszcze miałam dużo innych do wyboru zawodów, tak, ale nie, ja robiłam wszystko przez całe życie, żeby właśnie nie robić tego, co moja rodzina i tak się wyłamać, bo mi się to wydawało trochę nudne, że wszyscy robią to samo albo podobne rzeczy.
Tak? No to posłuchajmy.
Tylko tak się złożyło, że się jakoś podświadomie tym zaraziłam i okazało się, że Gdzieś to jest moja największa pasja, tylko że to się też tak potoczyło, że ja wiedziałam, że na przykład mój dziadek wolałby, żebym robiła coś innego, więc do szkoły teatralnej zdawałam w tajemnicy przed wszystkimi. I równolegle też zdawałam na ASP. No i cała rodzina przekonywała mnie, żebym jednak poszła na studia do Akademii Sztuk Pięknych, żeby uniknąć stresów i niepewności tego zawodu związanego z filmem, no ale jakoś tak wyszło, że chciałam spróbować, <laughs> co będzie, jeżeli na własnej skórze się o tym przekonam.
No i dobrze, no my już wiemy, co będzie, bo to oglądamy na ekranie i trzymamy kciuki za kolejne rzeczy, które z pewnością są realizowane. A mówiąc o mamie, to przecież mówimy o pani Hannie Mikuć, znakomitej aktorce, która tu była przedstawiana, a za chwilę też się pewnie pojawi w szczególnych okolicznościach na scenie. Znakomita aktorka, znana przecież z wielu wspaniałych ról. No, to jest wielka aktorka szanowana przez wielu reżyserów. No, ale jeszcze chciałem zapytać teraz Piotra, bo jak byście nasiąkali tą atmosferą, tym bakcylem filmowym, bo na przykład Witek opowiadał mi, że zabierał na plan filmowy w wieku 10 lat twojego tatę, kiedy realizował Dancing w kwaterze Hitlera w reżyserii Batorego, Jana Batorego. Jak ty nasiąkałeś? Jaki to był imperatyw? Co ci dawało tę siłę? Że to jest ten kierunek?
Ja jeszcze do poprzedniego pytania tylko uzupełnię, że no, aktorów w naszej rodzinie jest tyle samo przynajmniej co operatorów, bo rodzice mamy też byli aktorami, także Maryśka jednak też ma podstawy i tradycję rodzinną kontynuuje, jak tu Jarek podpowiada. Jeszcze tak na początek, przepraszam, muszę to powiedzieć, bo ja się jestem pod wrażeniem kina i się strasznie cieszę, że jesteśmy tu na Mazurach. I chcę powiedzieć, że Witek kochał film, ale najbardziej kochał Mazury ze wszystkiego.